Hej, hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Darksiders 1. I no, jak zresztą widzicie, jesteśmy tutaj, tam gdzie skończyliśmy ostatnio i lecimy dalej. Po pierwsze, co to robi? Okręca T2. Tu jest jakaś skrzynka. Drzwi się oczywiście zamknęły, bo czemu by nie? I tak, co ja bym chciał zrobić? Gdzieś się musimy dostać. Tylko pytanie, gdzie i kiedy? To by się przydało. To by się przydało. Tam chcemy się dostać, bo tam jest dźwignia, która może nam pomóc. Jako tako, ale pomoże. Hehe. Woda, może tak wykombinować. O, jak wciąga. Dobra. Co tam w ogóle jest? Oczywiście jest jakaś winda, coś w ten deseń. Ale zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Czy tu coś jest? Nie. Dobra, już pociągnijmy za tą wajchę i otwórzmy skobelek. Dobra, przymocowane drzwiczki. Ja bym jeszcze zobaczył, co jest tam. No. I oczywiście nie byłem... Nie zmartwiłem się tym, że przeszło to na złą korzyść. Na złą korzyść plecaczka. Dobra, może teraz coś to pomoże. Obróci nam jedno z tych cudów. Dobra, otworzyło nam przejście. No dobrze, to fajnie. Teraz tylko wejść w to. Uhu. Czyli to tutaj było. No spoko. Jak jacyś przyjaciele? Skoro winda, to i muszą być przyjaciele jacyś. Ktoś chętny? Co? Dobrze, to wojno, rozpoczynamy codzienny trening. Tu, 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 tu. I teraz do tyłu. Tu, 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 tu. No. To teraz trochę poskacz. Jump, jump, jump. O, i widzisz, jesteśmy na miejscu. To jak magiczne zaklęcie. O, jesteśmy już tutaj. To fajnie. I kolejny strażnik. Chyba już ostatni z tego, co widziałem. Dobra. Chodź tu, misiu. Chodź tu, misiu. No, chodź tu, misiaczku. Chciałbym się z tobą zaprzyjaźnić. A, oczywiście musieliśmy dostać, bo po co? Dobra. Jebut. Z tego co pamiętam, on musi tak dostać 3 razy. O, chyba się zdenerwował. Okej. Teraz tylko go wkurzyć. No ale chodź tu, chodź tu, ptysiu. No chodź tu, ptysiu. Dobra. Zdjęty po raz drugi. Jeszcze tylko raz i możemy spadać. No, lej go wojna, lej, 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 lej. O, denerwował się, denerwował się. Denerwował się. Raz czy dwa. Dobra, jeden portal otwarty. No chodź tu, misiu. No chodź, no chodź. No chodź, kochany. No oczywiście, musiał w nas przywalić. I trzeci raz. Boom, headshot. Jej. Wbij się w to łuczko. Teraz tylko z przodu. No, dawaj. I wykończenie. No ciekawe, co będzie potem teraz. Wojno, soczyście. Przywalił, wszystko pójdzie do kulki i kulka zacznie strzelać. Je, but poszło. Dobra. Kulka zaczęła strzelać.
Okej, poszło. No i oczywiście w złą stronę poszedłem. <laughs> No dobrze, nieważne. <laughs> No dobrze. <laughs> Dobra, to teraz panie do góry. Please. No fakt, bo tutaj się już nie przedostaniemy jako tako. Chyba że tak. Może. <clears throat> Ale założę się, że jakbyśmy zostawili u góry portal przy tym promieniu startowym i podłączyli go tam, to mogłoby też zadziałać. No ale jak już proszę o przejście tego całego, to czemu by nie? Dobra. To weźmy ze sobą, bo tu jest jednak promień. Tu jest kulka pełna mocy. Załadujmy ją. Ok, kulka załadowana. Teraz tylko kulka w dół. Ja cię proszę. A widać, jak sączysz energią. Czy ty nie jesteś przypadkiem demonem? No cholera. No dobra. I poszło. Otwarte, otwarte. Dobra, weźmy z powrotem nasze portale. Żeby nie było problemów żadnych. I dostańmy się już tam. No też tak. No nie bardzo chyba. <laughs> Nam to wyszło, ale będzie progres, będzie progres. No, przewróć się teraz. Dobra. I teraz powinno nam wyjść. Aha. I w to teraz trafić. Poszło. No to mamy następną kulkę zawziętą z energią. Żadnych przeszkód. I to jest dziwne. No fakt.
Tam widzę życie, tam widzę cuda. No zobaczmy, co my mamy tu do roboty. Dusza duszę gryzie. Mamy dużo życia, mamy średnio, można sobie podładować ładnie, słodko, przyjemnie. I ok. Przejdźmy się do góry. Zobaczmy, co tam mamy. Tutaj na pewno mamy cuda niezliczone w postaci skrzyneczki. Tylko interesuje mnie jedno małe zasadnicze pytanie. Jak się tam dostać? A nie, dobra, inaczej. Tak. Skoczymy i mamy u góry kapitana. Czempiona, no dobrze, czempiona. Dobrze. I co to robi teraz? Hops, obraca. Czyli musimy ładnie, szybko i prędziutko. Ach. No nie. Aha, to dlatego było tam. Widziałem spowolnienie czasu. Dobrze widziałem? Dobrze widziałem. Tam. No dobrze. Okej. I teraz na szybko. Aha, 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 aha. Come on, come on, come on. Przeszło. Jest! I teraz tylko zapakować do windy.
Dobra. Wzięliśmy, zapakujmy kuleczkę i przejdźmy do góry. Ej, na dół. To znaczy na dół. <laughs> Czy będą jacyś przyjaciele? Muszą być. Ja bym się czuł samotny bez przyjaciół. Chociaż nie, to wygląda na krótsze przejście. Bez zbędnych ceregieli. Dobrze, ale ładne wykończenie wnętrz. Na niebiesko, trochę czaszek. Wygląda, jakby szlifowało coś. A, nieważne. Ciekawe, czy ten straga będzie też tam czekał na nas. Na razie czego się przygotujmy. A musiałem się przygotować wcześniej na te bossy, gdyż po spotkaniu z tą pajęczycą mam dziwne odczucie, że może to być ciężkie przejście. A nie chcę przechodzić godzinnego jeszcze raz. I tu powinno być cudo tej materii w połączeniu z cudem materii przedniej. No. Okej. I teraz powinno być wszystko cacy. Ale czy będzie? Jest zdjęte. No, ładnie się wyrobiliśmy. Jaką teraz historię opowie nam Azrael? No i się uwolni.
Straga awaits.
Looks like you finally outlived your usefulness, Azrael.
And how do you propose to leave the tower once Straga has been dealt with? Straga and the tower are one. Even if you manage to defeat him, you'll be trapped without me.
We need him.
Pray the horseman doesn't make it back alive.
Okej. <clears throat> Czyli teraz walka ze Stragą. No.
Zobaczymy. Czas na spotkanie ze starym znajomym. Tu w ogóle jest jakaś skrzynka gdzieś. Jest. Mamy pełne życie, mamy pełne życie. No i dobrze. Mamy całkiem nieźle z czasem, więc możemy ruszać. Mam nadzieję, że dojdziemy do samego Stragi, go pokonamy, może zdążymy. Chociaż dobra, odcinek będzie do pokonania Stragi. Stragi, straga, sraczka. No i to wyjdzie. <laughs> Come on, come on, come on. Come on, baby born. Yeah, yeah. O, już jest jakieś przejście, coś. Nie? A jest jednak. Dobra, hu, hu, hu. Kilka głębokich wdechów i wchodzimy. To tu? To musi być tu. Okej, wyczuwam, że będzie groźnie.
You are stronger than Straga, remember it. But here, you face Straga with no hope of victory or escape. Straga is the mightiest of the Destroyer's chosen.
And the last. Your master chose poorly.
Straga will enjoy killing you again.
Dziwne, stracił nos.
Straga will kill you again.
Hops. Akcja i boom. Headshot. Uuu. Szkoda, że... A nie, nie straciliśmy miecza. No spoko. To wizyta u dentysty numer 2. Nie chciałeś przyjść ponownie, więc się gwizdaj się. O, shit. Dobra, teraz tylko unikać ich. Aha, bo nie mam trzech. No dobrze.
This time, you will stay dead.
Wow. Panie Strago. Proszę nie bić. Proszę nie truć mi tu. Był pan u dentysty, niestety zawalił pan semestr.
This time, you will stay dead.
Okej, jeszcze tylko dwóch. Jezu, następny się wchodzi. Następny wchodzi. No ludzie. Dużo nam tego jeszcze zostało. No, chyba ostatnie dwa. No, come on, come on, come on, come on. Uciekaj, uciekaj! Jezu. Straga cię ukarze. Gada jakby, no, w głowie nic nie miał. No, cóż. Dobra. Zapodaj mi to. Uuu, przywalił. Okej, dobra. No teraz dawaj. No, a ja cię zabiję drugi raz. Ciekawe, ile razy musimy tak przywalić. No i co, Straga? Od razu zemdlałeś, co? Dobra. Chyba się wkurzył. Jezu, znowu te stworki. Dobra. Nie przybierajmy w środkach. <coughs> Zobaczmy, jak sobie poradzimy. O tak. Na razie jeden na koncie. Jeden na koncie. Holender. <clears throat> No, dawaj, chodź tu. Oj, chyba mi przywalił. No nie, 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 nie. No dobra, trudno. I tak mi przyłożył. Ich. Okej, dobra, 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 dobra. No. No, tak długo, aż będzie to możliwe. Panie Strago? Czy mi się wydaje, czy ty byłeś ostatnio coraz czy ty miałeś być mocniejszy?
Osiągnięcie Paypacks AB. I co teraz? Oj! Czy my puściliśmy portal do jego głowy? No i potężny Straga poległ. Zakończyłem swój żywot.
As I said, Straga and the tower are one. Now let's see how useful I can be.
Okej. Zapieczętował wejście. Nie, stworzył portal. No to spoko.
He came to me after his death. Abaddon, alive, and I wanted so much to believe. I was such a fool.
Asriel, you saw Abaddon after he fell.
Saw him. I brought him here to Eden.
What treachery is this, Asriel? Eden doesn't exist. Not anymore.
Ignorant sprite! I bore witness as the first ones were cast out and the garden fell to ruin. I could not let heaven's first gift and greatest weapon simply rot or worse, fall to darkness. I hid it away.
The Tree of Knowledge. Then Abaddon has been to the tree.
You must draw upon its gifts now. If some way exists to stop the Destroyer, the tree will show it to you. I never dared use it myself. Perhaps if I had, things would have been different.
And Abaddon, what of his gift?
That was not for me to know. Each who comes before the tree receives a different gift. Some receive nothing. Others are driven mad by visions, or simply destroyed. No, I cannot say for certain. Come.
Okej, mamy podwyższony poziom zdrowia oczywiście. Coraz więcej. Wydaje mi się, że zbliżamy się do końca, choć nie jestem tego pewien do końca. A więc tak, jesteśmy przy drzewie. Drzewiem wiedzy. I teraz tak. Tutaj zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i dacie łapkę w górę. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ewentualnie w dół. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!